Tym razem pokazuję Wam roszponkę, która była jesienią siana i w czasie nawet śniegów i mrozu wschodzi i można ją spod śniegu wyjmować. I szpinak, ale jest to bardzo wczesna wiosna, dlatego jest to wszystko jeszcze uśpione, ale po, po zimie tak to wygląda. A tutaj już mojej mamy wschodzą sałatki różnego rodzaju i, i, i tam tutaj jest pietruszka. To jest akurat roślina, która powoduje, że koty odstrasza koty. Po drugiej stronie mamy groch, a tam już duży czosnek. Tutaj znowu jest to jest pietruszka i ładnie wschodzi, rośnie, zaczęła rosnąć dymka na szczypior i na cebulę. A tu są kwiatostany Nero i zostaną zebrane nasiona. No bardzo polecam, bo to fajnie można sobie podgrzewać z tłuszczem i z wodą i, i robić wszelkiego rodzaju takie dodatki do, do obiadu, także fajnie przez zimę, widzicie, prze, prze, przezimował. Tu są inne posiane rzeczy, a tam w oddali te moje pomidorki. Pozdrawiam.